Elo, ziomeczki, z tej strony Mega Kiler P, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy znowu w Satisfactory. Przepraszam, przepraszam was bardzo za to, że odcinka nie ma o ustalonej godzinie, czyli w niedzielę o szesnastej, ale miałem małe problemy i nie mogłem nagrać, także przepraszam was jeszcze bardzo serdecznie. E, <laughs> witam was serdecznie, przepraszam was. Dwie różne rzeczy. Ej, ty, widzu! Tak, ty! Oglądaj filmy do końca, bo są bardzo ciekawe, ale zobacz na te statystyki. Większość was, widzów, ogląda moje filmy do około czwartej minuty, a więc zmień to teraz i oglądaj filmy do końca, bo są bardzo ciekawe. Jak widzicie, jest, by, jesteśmy w, w miejscu, gdzie byliśmy ostatnio, czyli gdzie skończyliśmy budować drogę. Możemy ją dokończyć właściwie. Musimy. Nawet bym powiedział. Ja jestem ciekaw, czy nam starczy plecików. Nie, no powinno starczyć. Akurat chciałem zrobić yy, i skończyło się zasięg taśmociągu. O, znowu ten ptak. I teraz mamy kable, jakieś mamy. O! O! Trzy. Uwaga. Ne, no na styk, no. Ale że naprawdę... Że naprawdę... Proszę, no nie róbcie mi tego. Proszę was bardzo, nie róbcie mi tego. Ojeny. Ojeny, jeny. Pamiętajcie też o subskrypcji, łapeczce w górę i dzwoneczku. Zapraszam was bardzo serdecznie do robienia tego. Nie no. Wiecie, co więcej trzeba zrobić? Spalarni biomasy, tylko że... Czekajcie, mamy? Czekajcie, jest tu gdzieś miedź? Tu powinna chyba być gdzieś miedź. Albo chociaż... O, jest ruda miedzi ulga. No, skraftujemy sobie. Naprawdę, ja przepraszam was bardzo, że nie było tego odcinka. Strasznie tego żałuję, smutno mi jest, ale naprawdę nie miałem jak nagrać tego odcinka niestety, także może uda mi się jakoś wam to wynagrodzić. Nie wiem. Może tak, może nie. A my aktualnie robimy spalarnię biomasy. No i też tak prędzej... Naprawdę jednego plejcika nam brakuje. Napra- I też tak prędzej czy później zrobilibyśmy to.
Także... O nie no. O! O! O, no i pięknie, no. Tak to można robić. I teraz spalarni biomasy. Kurczę, żeby nie było też tak za daleko, żeby było mi łatwo to rzucać. To spalarni biomasy możemy postawić tu albo... Chwila, chwila, chwila. Mam pomysł, żeby wziąć kabli troszkę. Zaraz, a to pracuje? Nie, nie zużywa. Znaczy niby pracuje, ale nie zużywa, to dobrze. Yy, potrzebujemy troszkę kabli. Aha, kabli nie ma. Uff, no możemy troszkę kabli zrobić. Cztery powinny chyba starczyć. Tu yy, tutaj postawmy. Tutaj, yy, teraz tutaj damy spalar. No jednego! Ale że, ale że naprawdę brakuje jednego przewodu. Mało miejsca w ekwipunku. Uff. No, no. Ale że naprawdę gro... Gro, no... No weź. Patrzcie, zrobimy to tak. To zrobimy tu. I tu wrzucimy biomasę. Jest teraz, tutaj jest biomasa. Tutaj trzeba jeszcze biomasy dorzucić. Trzeba będzie trochę drewna tego pozbierać i tak dalej. Chwila, pręciki możemy wrzucić? No możemy trochę tych pręcików. To możemy wrzucić. Teraz powinno wszystko pracować. Sprawdzimy, czy miedź pracuje, bo nie jestem pewny. Może już tam wysyła, pracuje. Tutaj przy okazji pozbieramy yy, liści. Może tutaj znajdziemy jeszcze gdzieś tam te krzaczki z, jak to się nazywa, te krzaczki z drewienkiem. One chyba tak na zboczach właśnie takich skał rosną, czy gdzieś. Nie wiem. Tutaj są? Nie.
Jest! Jedzie. Jedzie miedź. Jedzie. Sporo trochę tej miedzi. O, co to jest? Tak w ogóle? Jakiś filar? Coś? Ciekawe. Ciekawe. No jak na wszelki zrobię tak. Przepraszam was, jeżeli było za głośno. Właśnie ile mamy liści? czterysta dziewięćdziesiąt pięć liści. No je, <laughs> jak to ma nie starczyć nam na paliwko? Znaczy, że drewno się lepiej robi, to wiadomo. Tylko drewno jest też trochę ciężej znaleźć. I myślę, że po tej logistyce pójdziemy od razu w bio... Jak to się nazywa? Biopaliwo stałe. Bo biopaliwo, biopaliwo stałe się nam bardzo przyda. Na przykład później będzie można taką piłę łańcuchową zrobić i ścinać drzewa i dostawać drewno. No to wiadomo, tylko trzeba to odblokować najpierw. Wiadomo, w sensie, że taka piła łańcuchowa może być. O! Uratowany. Tu są jeszcze te krzaczki. Coś tu w ogóle jest? Ło. Słychać fabryki? O! Tam jest biom. Trujący. Trujący, bo nigdy tam jeszcze nie wchodziłem, ale domyślam się, że jest trujący i widziałem też na YouTubie, yy, jak ktoś tam wszedł i jest trujący. Znaczy nie aż tak, bije nie za dużo, z tego co pamiętam. A znaczy to była trochę starsza aktualizacja, to to się mogło coś zmienić. Pewno jest jakiś później skafander do odblokowania. Yy, plejcików na pewno będziemy mieli trochę. To teraz zróbmy biomasę z drewna. O jany, sporo tej biomasy będzie. <laughs> Bardzo sporo. Mm. Pójdźmy po plejciki. Czy ten pies hutniczy już pracuje? Czy jeszcze nie ma? O, już, już leci, już. To, to dobrze. Już będzie wyprodukowanko. A tu na razie z tego co wiem są kable. Tak, dokładnie. Yy, to teraz tak. Ciach, ciach, ciach. Potrzebujemy też... A, nie ma miejsca. To właśnie dlatego czasami można... Aha, nieważne. To... Hmm.
Co by tu można wyrzucić? Sorki, że przerywam ci ten świetny film, ale tak, aż trzynaście procent osób ogląda mnie bez subskrypcji, a więc jeszcze, jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj obowiązkowo mój kanał z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia na bieżąco. A ja już bez przedłużania zapraszam was do kontynuowania tego odcinka. Ciach, ciach, ciach. Potrzebujemy też... A, nie ma miejsca. To właśnie dlatego czasami można... Aha, nieważne. To... Hmm. No wiadomo, tam się jeszcze dorzuci. I jeszcze... No... piętnaście i czternaście. Jest tu jakieś czternaście, czy... Jest czternaście i... piętnaście... Tak, muszę to tak układać. Nie no, nie muszę, ale lubię tak sobie układać. I bum. Teraz tylko... O, tu się też robi. Tu się nawet szybko robi. Yy, tak i... No naprawdę, przeliczyłem się o jednego plejcika. A, bo wziąłem piętnaście, a nie czternaście. Ech. Więc bierzemy to. Mamy jeszcze tam trochę miedzi, to wykraftujemy. Mamy? No, mamy sporo tego. To powiem tyle, że zobaczymy się, jak już wykraftuję trochę tej sztaby miedzi. Dobrze, już jestem, wykraftowane wszystko i uwaga! Bum! Logistyka odblokowana.
Milestone reached. Convey.
Pominąłem. Teraz ulepszenie gracza, o co chodzi? Czekajcie, bo nie za bardzo wiem, o co chodzi z tym ulepszeniem gracza. E, logistyka. E, no, nie wiem, o co chodzi z tym. Teraz mamy łączniki taśmociągów i rozdzielacze. Logistyka. Rozdzielacz. Dwa plejty. Dwa plejciki. No. No weźmy z pięć. Albo trochę więcej, bo będzie trzeba porobić też taśmy. Taśmociągi dokładnie. Teraz trzeba wziąć też... W sumie trochę mi zostało tego. W sumie.
I teraz zrobimy... Poczekajcie. To są... Co to jest badanie terenowe? Mam nadajnik, miejsce w ręce. O, kurczę, to też jest spoko. Eee... To, usuwanie przeszkód, to będzie trzeba też zrobić. Ale najpierw zróbmy... No, to myślę, że to pójdzie szybko. Wait. Czy tu? O, ha, ha. Zastanawiam się, czy... Myślę, żeby tak zrobić, że tutaj damy rozdzielacz. Bo to jest kwestia tylko momentu, gdzie się da ten rozdzielacz. Tak. Tu. No nie. Nie trafiłem. Tu. Teraz, no potrzebuję rurkę jedną, czyli pręcik. E, trzydzieści weźmy. Dobrze. Teraz robi się to tutaj. No, powiedzmy gdzieś, gdzieś tu. Czekajcie. Zrobię to troszkę inaczej. To będzie na prosto. A tutaj będzie zgięcie. Teraz czekajcie. Tutaj będzie kolejny piec. O, ho, ho. Ale dużo prądu będzie zużywane. Dobrze, tutaj wciąga, tutaj wypuszcza. Tutaj. Tutaj sztaba miedzi. Na razie tego jeszcze nie pociągajmy. Teraz konstruktor. Chwila, dwa duże plejty. O, powraca. Naprawdę muszę zrobić kolejne dwa duże plejty. Dobrze, że mam... O, za mało miejsca. I coś tu mogę odłożyć. O, patrzcie. Idealnie. Się wszystko wyłączyło, nie? Myślałem, o, uff, zanim to, to dołóżmy tutaj. No nie, to, to i to. To i to. Dobrze. Nie, to teraz potrzeba zrobić śrubeczki.
I wzmocnione płyty dwie. I teraz możemy, nie, nie możemy zrobić konstruktora, bo... Yy, wiecie co, wezmę na wypadek o dwa więcej kabli, bo jeszcze to będzie trzeba podłączyć. O, tu mogę sobie podprzejechać. Konstruktor. Tutaj kable. Teraz tu. <laughs> Logistyka. Łącznik taśmociągów. Tutaj. A. Poczekajcie. To odsuńmy trochę. Proszę, żeby mi starczyło plejcików. Jest! I teraz... Teraz powinno być tego troszkę mniej. I to odłóżmy. Raz, dwa. Tak, i tutaj reszta to kable będą. O kurczę, ale było ciężko. Ym, pomóc mu? Czekajcie. Tak mo- można dorzucać do wyjścia. No i już tu już jest za... Co ja zrobiłem? Albo nie, co... Czekajcie. Czemu nie? Tylko to musi produkować przewody. Konstruktor. <laughs> A, czekajcie, muszę to zrobić teraz tak. To, to. I zrobić kable. Tyle.
Kabel. Plejtów mi zabraknie. Potrzebuję chyba tam dziesięciu. I, i nareszcie będzie gotowa produkcja. Jest! No power. Sorki, zapomniałem o tobie, żeby ci moc dać. Tu jest tego sporo. I teraz, czekajcie, tu można... Nie. No, tu już można podłączyć właściwie. Tyle plate'u weźmy. Jeszcze zrobię to troszkę inaczej. Znaczy jeszcze tutaj trochę będę mógł dorobić jedną rzecz, taką magiczną rzecz. Tu i po tej stronie, ojej, żeby przechodziło tu i logistyka, nie, organizacja, pojemnik, do którego brakuje mi plejtów i prętów. No, chciałem też dopowiedzieć, że jest taki jeden minus w Satisfactory, że rzeczy, ach te rzeczy. Dobrze. I tu będzie mi składowało, bo trochę jest tego dużo. A jak wyłączę produkcję... Słuchajcie, to mogę zrobić już... W sumie właściwie to już dobrze się chyba rozdziela. Tak, już się dobrze rozdziela. Ale tu będzie trzeba... Ojej. Odciąć tutaj prąd. Patrzcie. Albo nie, muszę to podejść do każdego i wyłączyć, żeby tutaj nic, żadnych kabli nie psuć. Wyłączyć to po to, bo sporo tego jest. O! Tyrą. O, tu właściwie można wejść. No zobaczcie, co się dzieje, tu już w ogóle nie jedzie, nie? Bo tu jest tego pełno. Zaraz. Tu też jest pełno, pewno pełno. A To czekajcie, mam pomysł. Bo tutaj będzie też trzeba zrobić rozdzielacz. Na chwilę ci odetnę dostęp. Nie, to... Wiecie co? Albo nie, na razie nie będę stawiał wieży obserwacyjnej. Logistyka, rozdzielacz. Tu. Tutaj. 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 Czekajcie, bo ja potrzebuję... Dodajmy sobie rzeczy. Produkcja. Potrzebuję konstruktora, pieca hutniczego yy, i pojemnika, czyli dwóch dużych plate'ów. Czekajcie, płytek weźmy z osiemdziesiąt, bo się przydadzą. Potrzebuję... To już można właściwie rozłożyć, ale miło. I teraz dzięki temu będę mógł zrobić wzmocnioną żelazną płytkę. I teraz będę miał wszystko, żeby zrobić konstruktor piec hutniczy i pojemnik. Czekajcie. Fundamenty. Mamy trochę betonu. Yy, tutaj gdzieś, żeby się zmieścił fundament. Będzie trzeba zrobić kolejne piętro. Podjazd taki jak najbardziej stromy. O. Teraz fundament. Tak. To. Pójdźmy po beton. O kurczę, jaka to rozbudowa jest teraz. Taki podjazd. Najcieńszy fundament. O nie! Nie tu postawiłem. O! A nasza baza już jest, wygląda profesjonalnie powoli. Powoli niestety. Yy, dobrze. Teraz tu. O nie, no, znowu tam postawiłem, gdzie nie chciałem.
Dobrze, że dym przynajmniej przez to nie przenika. Że chociaż to jest zrobione ok. Znaczy wszystko w Satisfactory jest ok. Teraz można zejść. Zrobić logistyka. Przenośnik taki. No. Gdzieś taki. Teraz trzeba wejść tam na górę. Łoje. Na górę i tutaj zbudować produkcja piec hutniczy, konstruktor i organizacja i pojemnik. O nie, no odwrót to postawiłem. O, i teraz nie w tą stronę. Piec hutniczy, konstruktor i organizacja pojemnik. Tu i... Nie! Ech. Wróćmy to tutaj. Zara. Się mogę tak zrobić. Tu się produkcja zaczyna. Dorzućmy tego, tego i tego. Teraz nie wiem, czy... Czekajcie, tutaj jeszcze jest dwa. Nie, tu nie ma miejsca. O, jest miejsce.
Miedź. Zaraz. Czy tu na pewno miedź? Zaraz. Nie, nie. Co, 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 co? Co, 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 co? Nie, nie, to ma być przecież tu. Będzie trzeba zaraz włączyć. Tu będzie trzeba zrobić, to weźmy. Weźmy tutaj niby to. To wszystko tutaj trzeba podnieść. I teraz tak. Wybierz recepturę. Tutaj będzie... Poczekajcie. Potrzebujemy robić... Zaraz. Muszę zrobić... Wow. Kurczę. Wiecie co? Dokończę to poza odcinkiem i pokażę wam, jak już to wygląda zrobione. Także ja już się z wami żegnam. To by było na tyle. Pamiętajcie o subujku z dzwoneczkiem, łapce w górę. Ja już się z wami już, już to mówiłem, ale cześć, siemanko, pa!